Cześć! Dzisiejszy film poświęcony będzie moim perfumom. Dziwię się, że kręcę ten filmik tak późno, ponieważ tak naprawdę jest to jakaś taka nieodłączna część mojego życia, właśnie zapachy. Odkąd pamiętam, odkąd mogłam sobie pozwolić na zakup jakichś takich normalnych, oryginalnych perfum, zawsze one mi towarzyszyły. Ja mam jakąś taką niesamowity sentyment do właśnie zapachów. Uwielbiam czymś pachnieć. I wiąże to się przede wszystkim chyba z tym, że pracowałam kiedyś w perfumeriach i tam po prostu zetknęłam się z tym światem, w cudzysłowie, tych wszystkich zapachów i tak naprawdę doszłam do wniosku, że jest ich tak dużo, one są tak różne, potrafią być tak przepiękne, że sama chcę mieć chociaż cząstkę z nich i móc używać je na różne okazje. Doszłam do takiego właśnie, do takich przemyśleń, że uwielbiam pachnieć, <laughs> co brzmi może banalnie, ale faktycznie w zależności od tego, jaki mam nastrój, w zależności od tego, jaka jest pogoda, czy jest to zima, czy to jest lato, ja mam różne ochoty na różne zapachy. I w związku z tym uzbierała mi się taka mała kolekcja perfum, które uwielbiam, które kojarzą mi się z różnymi sytuacjami, są dla mnie bardzo często jakieś takie sentymentalne. Są też zapachy oczywiście, których nie lubię, ale te najczęściej albo gdzieś tam kończę, albo komuś daruję, podarowuję. Natomiast najczęściej otaczam się takimi zapachami, które po prostu są dla mnie wyjątkowe. I całą moją kolekcję w tej chwili umieściłam tutaj w takim koszyczku. I za chwilkę będę opowiadać o każdym z nich. O każdym z nich będę oczywiście opowiadała takie moje subiektywne odczucia, natomiast pokrótce też będę chciała powiedzieć jakieś takie ciekawostki związane z tymi perfumami, czy też taką główną nutę zapachową, bo nie będę mówić tutaj o każdej z nut serca, głowy i tak dalej, bo to nie są informacje, którymi się sugerujemy jednak przy zakupie perfum, tylko przede wszystkim to, co czujemy, Nie zawsze te nuty pokrywają się z tym, co my faktycznie czujemy, a jednak decyzja o zakupie danego zapachu jest podyktowana tylko i wyłącznie w większości sytuacji naszym zmysłem powonienia, a nie tym, jakie nuty mamy głowy, serca i tak dalej. W związku z tym Nie ma chyba sensu mówić o tych nutach, bo myślę, że niewielu z nas to interesuje, tylko interesuje nas przede wszystkim zapach, no i czasami opakowanie, bo opakowania potrafią być bardzo bajeranckie coraz bardziej. Przechodząc do rzeczy, zrobiłam sobie taki podział oczywiście na perfumy, które używam na specjalną okazję, używam i te, które używam bardziej na co dzień. Zacznę od perfum, które mam najdłużej chyba z wszystkich, które tutaj, a może nie najdłużej, ale jedne z takich starszych, że tak powiem, zapachów. To jest zapach Kenzo Amour. Ten zapach to jest, myślę, że edycja limitowana. Nie wiem, czy on jest jeszcze dostępny w sklepie, w sklepach, w perfumeriach. Myślę, że nie. To jest w ogóle taki zapach, który uwielbiają moje koleżanki. Zapach, który zawsze wzbudza duże emocje. I ten zapach bardzo często właśnie moje koleżanki przed imprezą albo przed jakimś tam wydarzeniem, powiedzmy, jak są u mnie, najczęściej się nim tam psikają i po prostu bardzo go lubią. Przeze mnie on jest lubiany tak sobie. Nie jest to jakiś tam mój faworyt, ze względu na to, że on ma taką dosyć ciężką, waniliową nutę. Jest bardzo intensywny, to jest woda perfumowana. Ja tutaj mam taką małą ściągawkę. To jest zapach inspirowany azjatyckimi nurtami. Tak wyczytałam w internecie. I tutaj faktycznie jest trochę takiego orientalnego świata, że tak powiem, zamkniętego w buteleczce. One są piękne, pachną jak taki budyń waniliowy, taki mocno stężony. Są bardzo intensywne, bardzo trwałe, w związku z tym mogą w jakiś sposób nam powodować przy dużej ilości bóle głowy. Stąd też ja go używam bardzo rzadko i stąd też mam go bardzo już długo. To jest pierwszy zapach. Kolejny to jest Calvin Klein Euphoria. Zapach jeden z bardziej znanych ogólnie na rynku. Uwielbiam ten zapach, to jest moja druga albo trzecia buteleczka już gdzieś tam w historii. To jest woda perfumowana, taka najbardziej tradycyjna z tych wszystkich. Zapach jest tutaj głównie czarnej orchidei, oparty na czarnej orchidei oraz owoców. Jest bardzo charakterystyczny, myślę, że tu mi się odbija teraz. Myślę, że większość z Was zna ten zapach. Ja go lubię, ale nie używam go na co dzień, ponieważ uważam, że też jest bardzo intensywny i po prostu gdzieś tam sobie go oszczędzam. Kolejny zapach to jest Lolita Lempicka.
I to też jest woda, to znaczy nie wiem, czy to jest perfumowane. Nie, to jest woda toaletowa akurat. Bardzo lubię ten zapach. Tutaj czuć wiśnie, czuć jeszcze wanilię i fiołka. To jest połączenie, takie krótkie połączenie właśnie tych trzech zapachów, trzech składników. Jest bardzo intensywny, długo utrzymuje się na skórze, jest bardzo charakterystyczny. Uważam, że przepięknie pachnie, bardzo go lubię używać. Kolejnym zapachem jest Burberry Body. To jest jeden z moich takich najnowszych nabytków. Polecam go wszystkim, jest niesamowicie oryginalny. To jest zapach, to jest akurat woda perfumowana, tu jest 75 ml. On jest dość drogi, natomiast jest bardzo, bardzo wydajny. Tutaj przeważa brzoskwinia, frezja i drzewo sandałowe. To jest taki zapach takiej świeżości, uwodzi, w ogóle taka mgiełka unosi się cały czas w powietrzu, kiedy użyjemy tego zapachu. Dla mnie jest fantastyczny. Jest Calvin Klein Eternity. I to jest zapach bardzo charakterystyczny. On może w pierwszym momencie pachnieć troszeczkę takim dentystą. Natomiast później ten zapach się zmienia. Tutaj jest tytoń w swoim składzie. Zapach leśny połączony z kwiatami. Kolejnym zapachem jest Dolce Gabbana. I to jest zapach, który albo się lubi, albo się go nie lubi. To jest zapach typu Chanel numer 5, czyli taki bardzo mocny, bardzo intensywny. Zapach, który czasami się śmieję, jest dla takich starszych pań. Natomiast wiem, że wśród młodych ludzi on znajduje również swoich zwolenników. Ja na przykład go wyczułam mojej cioci i bardzo mi się podobał, bo jest taki niepowtarzalny. Ma coś naprawdę ciekawego w sobie, na skórze bardzo ładnie się zachowuje. I tak naprawdę to jest pierwszy zapach, który powstał właśnie duetu Dolce Gabbana. Także to jest taki klasyk. Jest bardzo mocny, także zdecydowany, ale przede wszystkim wydajny. Także bardzo fajny, ciekawy zapach. I kolejny z Dolce Gabbana to jest taki stary już, właśnie to jest chyba pierwszy z tych, które mam, najstarszy z tych, które mam. To jest Dolce Gabbana By Woman, tak to się nazywa. I ten zapach, tak jak opakowanie, jest taki drapieżny, on jest taki właśnie dziki, nieokiełznany. Jest bardzo, bardzo intensywny. I on, powiem Wam szczerze, ja go kupiłam kiedyś w TK Maxie i to było kupione W Wielkiej Brytanii. Tam nie można było sprawdzić tego zapachu, ale podobało mi się opakowanie i w sumie zapach też mi się podoba, ale to zdecydowanie na jakieś tam wyjścia. Ja go mam bardzo już długo, może z 7-8 lat. Dlatego właśnie, ponieważ on nie pasuje na każdą okazję, on potrafi się bardzo znudzić. Lubię go, ale używam go niezwykle rzadko, także myślę, że nawet chyba w ogóle w tej chwili jest niedostępny, jest wycofany, bo to była też chyba jakaś taka limitowana wersja, albo może nie cieszył się jakąś taką super popularnością i został wycofany. W każdym razie lubię go mieć, w ogóle uwielbiam to opakowanie, natomiast jeśli chodzi o zapach, to muszę mieć naprawdę na niego ochotę. Kolejnym zapachem jest mój najnowszy nabytek. To jest mój najnowszy nabytek, o którym mówiłam w holu kosmetycznym. To jest Versace Bright Crystal. To jest zapach, który dostałam od mojego chłopaka, woda toaletowa. Bardzo ładny zapach. Jest bardzo delikatny, kwiatowy. Fajnie pachnie takimi kwiatkami i na skórze wydawać by się mogło, zachowuje się, utrzymuje się dosyć krótko. Zostawia taką mgiełkę gdzieś tam unoszącą się nade mną, co bardzo mi się podoba i ten zapach przez to bardzo lubię, ponieważ jest delikatny, nie jest taki przytłaczający. Dobrze mi z nim w ciągu dnia. Kolejnym zapachem jest Cerruti Image. I ten zapach jest taki bardzo kontrowersyjny, ponieważ on właściwie dla wielu osób pachnie męsko. Często moje koleżanki stwierdzały po powąchaniu tego zapachu, że on pachnie męsko, że to nie jest damski zapach. Ja zawsze je wyprowadzałam z błędu i w momencie, kiedy już on był na mnie i gdzieś tam po jakimś tam czasie mówię, no słuchaj, no powąchaj teraz, jest okej, przecież to nie jest męski zapach. I one mówiły, faktycznie, on się zmienia, jest zupełnie inny. Ma w sobie coś ciekawego. Ja go kiedyś wyczułam u koleżanki i bardzo mi się podobało, jak pachniała. Zapytałam się o to, jaki to jest zapach i od tej pory, jak znalazłam go w promocji w Superfarmie, a wtedy kosztował w granicach 70 zł, to po prostu zawsze jest ze mną. Pachnie takimi suchymi liśćmi połączonymi z miętą, to jest takie wyobrażenie mniej więcej, takimi zielonymi, świeżymi roślinami. To jest taki bardzo, bardzo naturalny zapach, zapach natury. Także ma coś fajnego, ciekawego, oryginalnego w sobie. Ja go bardzo lubię, ale to jest zapach, który używam też na co dzień, tylko bliżej wiosny, lata, ponieważ on jest taki właśnie świeży, więc na zimę jest troszeczkę za delikatny. Kolejnym zapachem, który używam w tej chwili, takim właśnie jesienno, końcówka lata, jesienno, prawie że zimowy, jest zapach Diesla. Ja Wam przybliżę tutaj nazwę, ponieważ przyznam szczerze, nie wiem, jak mam to czytać. To jest zapach, który kupiłam też bardzo niedrogo, za około 50 zł.
Fajnie pachnie, ale jest taki bardzo płytki, jest taki płaski. Tutaj nic się nie zmienia, w trakcie on nie ewaluuje. Tutaj jest taki jakby połączenie kokosa z truskawką, z cynamonem, coś takiego. Jakbyście mogli sobie coś takiego wyobrazić. Fajnie pachnie, jest dosyć trwały, ale jest taki jak powiedziałam, taki płaski, czyli nie zmienia się, on sobie tam jest, ale w sumie nie jest jakimś tam hitem, bym powiedziała. No i ostatnim zapachem, który posiadam, jest zapach z firmy Avon i to jest Far Away. Myślę, że bardzo znany dla wielu z Was. To jest zapach ciekawy, ja go bardzo lubię, orientalny, dosyć ciężki, ale na pewno oryginalny. Jest bardzo słodki i tak naprawdę jest bardzo intensywny. On utrzymuje się bardzo długo na skórze, na ciele, na włosach i to może być jego minusem. Ja wiem, że są osoby, które tego zapachu wręcz nie znoszą. Ja go lubię, on jest bardzo fajny, intensywny, no i jest bardzo niedrogi. Także używam go również porą zimową. I cóż, to by było na tyle. To jest moja kolekcja, kolekcyjka, jakkolwiek to nazwać. Ona się sukcesywnie co jakiś czas powiększa, <laughs> bo niestety jestem nałogowcem, jeśli chodzi o perfumy i co jakiś czas kupuję sobie nowe. Bardzo to lubię, <laughs> bardzo lubię perfumy i myślę, że z wzajemnością. Także możliwe, że kiedyś powstanie aktualizacja tego filmiku. Tymczasem mam nadzieję, że Was nie zanudziłam, że było dosyć rzeczowo. No i mam nadzieję, że któryś z tych zapachów Wam się podobał. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, pa pa!